Siemaneczko, witam serdecznie wszystkich fascynatów nową kolekcją Euro dwa tysiące szesnaście. Dzisiaj mamy do zaprezentowania blisterki z właśnie tej kolekcji, blisterki polskie, bo mogliście już na moim kanale oglądać blisterki niemieckie, gdzie było widać kartę limitowaną. Tutaj niestety tej karty nie widać. Są plusy takie, że jest niespodzianka, jest to ciekawsze do oglądania, natomiast minus jest taki, że ciężej skompletować sobie kolekcję z, blister, z limitkami w blisterkach. Także u nas na pierwszy strzał, a weźmiemy sobie może Bale'a, bo tego mamy najwięcej, więc na pierwszy strzał nie pójdzie Ronaldo, a pójdzie Bale. Saszetki są bardzo ładne, bo są złote. Zawiera taki blisterek pięć saszetek, no i oczywiście jedną kartę z limitowanej edycji, więc mam nadzieję, że tutaj pod tym względem będzie wszystko ok. Na cacy, jak widać, jest pięć saszetek i jedna karta limitowana w środku. Także lecimy ostro z tym. A, po staremu, według naszego sposobu. Otworzymy to, nie będziemy się tutaj cacać. Tak. Tak, tak, tak. Mamy kartę limitowaną. Kartę limitowaną zostawiamy sobie na sam koniec. A tutaj będziemy się bawić pięcioma saszetkami. Jako że jest pięć saszetek, zrobimy sobie znowu pięć mm, stojaczków, tak żeby każda saszetka miała swoją kartę najmocniejszą. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, moi drodzy, co mamy? Pięć saszetek. E, tak wyglądają. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Podobają mi się. Bardzo mi się podobają nawet te saszetki, więc jest zacnie. Tutaj sobie to lekko obniżymy, żebyśmy mieli lepszy podgląd na sytuację. No i lecimy. Saszetka ta nie może być sprzedawana jako osobny produkt. Tutaj się wycwanili. No i tutaj, bo zawsze było puste tło, teraz już na internetach będzie gorzej do sprzedaży. Jest Turcja i Portugalia. Oj, twarde, ale ładnie się otwierają, jak nordyki de facto. Zobaczmy. I nie, są bazowe, więc możemy. Jest tak, Rakicki, Tufan. O, pięknie. Tylko teraz pytanie, czy ja już Niemców czasem nie mam, bo jedną limitkę mam. Mam nadzieję, że nie są to Niemcy. No, początek blistra bardzo satysfakcjonujący. Mamy tu jeszcze Busquetsa, Fuchsa i Komba, Kombarowa. Także chyba, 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 chyba nie mamy Niemców. Mamy Hiszpanów albo mamy właśnie Niemców. Trzy takie legendy są do zebrania. No i zobaczymy. O, twarde te saszetki, naprawdę inne całkowicie. Eee, Perisic, Stancu, I tutaj mamy Beriszę. Niestety to jest powtórka i to będzie prawdopodobnie najmocniejsza karta tego zestawienia. Mamy jeszcze tutaj Chorwację i nie kojarzę, żeby miał Chorwację akurat z kart jedenaście. Dobra, niech jest. No i mamy jeszcze Vida i Klein. Także ta saszetka zdecydowanie była e, słabsza. No, pierwszą saszetkę mieliśmy bardzo mocną. Kolejna saszetka Ramos i Bale. I lecimy. Zobaczmy, co nam tutaj przyniesie. Szczęście czy nieszczęście. Tak to sobie przełożymy. Nic z tego tak nie wyszło. Nainggolan na keyplayerze, czyli na de facto na karcie bazowej. Skulason, Ramos. Tego nie kojarzę, żebym go miał. Węgierski, węgierska część Making of History. McLean oraz Antonsson, czyli tutaj najmocniejszą kartą tylko Making była, więc słabo. Jak na razie no ta legenda, obawiam się, że będzie chyba najmocniejszą. Zostały nam dwie saszetki. Blisterków jeszcze jest trochę do otwierania, więc ciekaw jestem limitki. Mam nadzieję, że coś wpadnie, czego nie mieliśmy. Jest e, tak, e, Contrao, jest także Rybus, którego już mieliśmy. No i tu jest e, Mertens, ale to na pewno nie będzie, no słabo. I tutaj mamy e, tylko Kadleca i Fuchsa znowu. No a najlepszą kartą jest Ukraina, którą mamy zresztą. Więc zobaczcie, ile kart Eleven wpada. No i uff, pochuchajmy. Ostatnia saszetka. Zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie. Williams, Ilmas, znowu Game Changer, tylko Morata oraz Next Generation turecki Tufan i Ozjakub. Chyba go nie mam, także byłoby... Oj, przepraszam Was serdecznie, ale chyba poruszyłem. No i tutaj mamy dwie karty limitowane, Prijanicza i Nikolicza. I zobaczmy jeszcze, nie limitowane, tylko bazową. I mamy pięknie, bo jest to Sterling, moi drodzy, i nie mieliśmy Limited Edition Sterling, także super, kolejna chyba dwudziesta szósta limitka. Także ja jestem mega zadowolony z tego blisterka i zapraszam na kolejne unboxingi. Trzymajcie się, cześć!